Halo, halo, z tej strony ja, tutaj Patlix i widzimy się w nowym odcinku, drugim z gry Factorio. Przypomnę dla wszystkich zapominalskich, albo co nie zobaczyli wcześniejszego odcinka, że jest ankieta teraz na kanale, czy kontynuujemy tutaj Factorio, czy Europka, czy Hearts of Iron, czy Broforce, a może filmy historyczne, chociaż na to, chociaż pobyt już na to myślę, że w Polsce jest zażegnany, ale wolę bardziej coś gameplayowo, bo to mniej się narobię, no wiadomo, no mniej się narobię, no to kurwa, wiecie, no. Dobra, gramy. Dzisiaj chciałbym elektrykę zrobić. Powiem wam. Elektrykę tutaj i automatyzację płytek. Myślę, że chyba zdążę 22 minuty. No. Tyle powinienem, no co? I właśnie, dziękuję za odzew, który jest w pierwszym odcinku. Na razie tam troszkę mały, ale to się poprawi, no wszystko z czasem. No. Dobra, elektrykę. Jeśli ktoś nie wie, jak się robi elektrykę w Factorio, no to trzeba silnik spalinowy i kocioł. To tak dla wszystkich nie wiedzą. Elektryka to jest podstawa. Później to tam można już swoje robić. Elektrykę, dobra. Postawimy tu. Przy tym jeziorku. Tutaj... Czekajcie. Musimy pompę też postawić. O, bym zapomniał. Pompa. Gdzie jest pompa? Pompy nie mamy. Nie, jest pompa. Dobra. <laughs> Rury, rury. O, dobra, rury. I tak, pompa zawsze działa bez prądu. Taka ciekawostka, anegdota. I teraz tak, potrzebujemy kotła. Takie coś. Tak raz i dwa. No. I teraz to ma wodę. I teraz potrzebujemy węgla do tego. Co nie? To mam lepszy może pomysł, to może przestawimy to trochę. Czekajcie. Dobra, jeszcze raz pokażę. Tak, pompa. Dobry kierunku, dobrym. Jakieś doprowadzenie do silnika. Silnik musi.
Do kotła. <laughs> Kto może ogląda pierwszy raz, to się dziwi, ale ja już troszkę dużo czasu nie grałem. Factorio, no to bym powiedział. Kocioł i tak, a kocioł już będzie produkował energię. No i teraz potrzebny jest węgiel. A węgiel to prowadzimy w taki sposób. Poprzez te podajniki takie. I obrócimy, o. I prosto. A tutaj niech produkuje. Wszystko, co mam. Niech pójdzie na te podajniki, bo to nie chce mi się. No w ogóle o to chodzi w tej grze, żeby od niechcenia się robi automatyzację, no bo po co robić, jak można zautomatyzować. O. Będzie iść przez środek. To... O, widzicie to pustkę? O, to będzie przez środek tej pustki idzie. <laughs> O, to. Dobra, niech się robi. A ja tego myślę. Jak myślicie, dociągniemy? Zróbmy to tak. Czekajcie, o tak. Tak. Co nie, ja wam powiem, że ja taki strasznie tutaj... O, za autonapis, bardzo dobrze. Bardzo zabrakło już to. Ja nie jestem tutaj strasznie taki, co strasznie układa swoje plany. A u mnie to będzie rozpierdziel, bo ja po prostu tak mam, taki jestem człowiek i poradzę już na to. Nic, postaram się. Ale niczego nie obiecuję. No i patrzcie, ile węgla, o, po prostu bo jesteśmy bogaci. Dobra. Jak ktoś ma jakieś pytania w ogóle o Factorio, to proszę mnie pytać. Najlepiej nie pytać, bo są lepsi youtuberzy. W sprawie Factorio na przykład, nie wiem, Wichu, o, Wichu to jest ktoś. Wichu 1993. To jest człowiek, no to. Kto jego nie ogląda, to może żałować. No i spala. I teraz trzeba trochę drzewa. I zaraz będziemy mieli tutaj elektrykę, no. Bo tutaj jak się robiło te... O tak. A już mam, dobra. Jezu. Ale was trochę widzę, przepraszam, no. To tutaj trochę węgla i nie kopię. <clears throat> Muszę sobie trochę, no, oprzytomnieć. Tak to nie no bo... Patrzcie, aha. Nie mamy elektrykę i teraz nie muszę o tego gówna stawiać, tylko sam będzie podawało. O. Podajnik elektryczny. Dobra, taki drugi bym postawił tylko. Do tego surowca.
No i mamy właśnie elektrykę. I ja co teraz? Co można z tą elektryką zrobić? Pytanie za milion punktów. Daj trochę tego tutaj. Tego trochę tutaj. Dobra. Dołóż do płytek. Są takie coś jak tutaj, o, wiertnice, więc z tych wiertnic sobie zrobimy kopalnię taką dużą, no i będzie nam kopała automatycznie, no. Co ja będę się nadwyrężał. Później to wiecie, jakie rzeczy będziemy robić w tej grze. Się strasznie dużo robi. Ale na początku musimy drzewa pocinać, bo to potrzebujemy na te... Wiecie, że ja słowo zapominam, ale to co moja taka tutaj skłonność do tego, kiedy ja mówię. No, do okablowania. Trochę wytniemy tutaj lasku. Później wam pokażę taką fajniejszą rzecz, ale to musimy zdobyć technologie potrzebne. A jeszcze wam zaraz pokażę, co to technologia, jeśli ktoś się... Klikamy literę T. O, właśnie tutaj napis nawet o technologiach jakichś, jeśli ktoś nie zauważył. To dzisiaj już wiesz, że jest takie coś jak technologie. Klikamy i macie tutaj technologię. Nasza misja jest, jak było na początku gry, wynalezienie rakiety i polecenie w kosmos. A rakieta jest gdzie? Czekajcie. Mogę znaleźć. To będzie tu. Nuklearna. Aha. No gdzieś tutaj było. To jest bomba atomowa. Nuklearna jedynki. Trochę inne fazy tego tam palania, ale to już nie będę wam zawracał głowy tym. Oj, oj, oj. Powiem wam tyle. Dobra, a może i wpiszę po prostu. Rakieta. Silos rakietowy. No, jakoś tam mamy co zrobić po prostu. Nie będę wam teraz głowy zawracał. Co? O. Może czym innym zawrócę głowę. Elektryczna wiertnica górnicza. To jest to. I teraz robimy słupy takie, o. Robimy teraz słupy, o, widzicie. Musi być kabel zawsze, o tutaj. Żeby kabel dosięgał. No już nie dosięga, to.
Bo wiecie, to jak życie, bez elektryki to teraz to ludzie nie żyją, no. Wiecie, no jak to życie, no. W ogóle dziękuję wszystkim, co zagrali w Podlasie Plus. Bardzo się podoba. Taki duży odzew jest, 2,5 tysiąca osób. Nigdy się nie spodziewałem, że będzie taki odzew. Dla mnie to jest naprawdę pierwsza moja modyfikacja do Hoja i już tak się zdziwiłem. Dobra, to teraz tak, doprowadziliśmy elektrykę, a to jest taka wiertnica i ona sobie tutaj kopie i węgiel leci. O, i węgiel leci. A tam, o, tam gdzie myszka wskazuje, to przecież bierze elektrycznie, no i tak zautomatyzowaliśmy tutaj węgiel. No. Tak to wygląda w tej grze. Automatyzacja, automatyzacja i jeszcze raz automatyzacja. Tutaj trzeba ciągle automatyzować. Tak samo teraz ja będę chciał tutaj te całe żelazo zautomatyzować. Tylko nie wiem, czy starczy mi tych płytek. Potrzebuję trochę węgla. A w ogóle ta elektryczna szybciej kopie. Widzicie? No, szybciej ona kopie. To się leci. Ten surowiec cały. Dobra. To jest, jest. Dobra. Dobra, będziemy musieli na pewno zrobić tą elektryczną tutaj. Żeby też była automatyczna. Te spalinowe to są strasznie archaiczne, no. To się przydaje zawsze na początku, ale później to już... To już... Jak... Po prostu, no nie nadaje się to już do użytku, no. Stare. Elektryczne robimy. Tutaj. Gorzej z piecami. Z piecami to będzie gorzej, wam powiem. Może czekajcie, to inaczej zrobimy. Tylko potrzebuję więcej płytek. Do góry. Bo to później będzie tutaj takie rozgałęzienie. Ja już mam to wszystko w głowie, tylko na razie to wam nie pokażę tego. Piec mam robić własne, czy... Na razie niech przepala, bo surowca nie mam potrzebnego do złożenia w ogóle tego automatu. 10 tam potrzeba było, jak dobrze pamiętam. No, 10. Nie wiem ludzie, jeśli was to trochę nudzi, to nie wiem, o 5 jednak, dobra, przepraszam. Jeśli was to trochę nudzi, to mógłbym po prostu przewijać trochę, no. Co tam dla mnie to szkodzi? Mógłbym trochę przewijać. Czekajcie, muszę sprawdzić, czy mamy to w opcjach. Oj, chyba nie.
Ale dobra. To jest piec. I pójdzie z pieca też elektryczny, poproszę. I skrzynka. O, dziękuję. Nie będzie też... Albo nie skrzynkę. Będziemy tutaj iść od razu na taśmociąg. Będzie to iść na taśmociąg, o, tak. Węgla, okej, masz. Dzisiaj tego. No, nie będę mówił brzydko. Dobra. Elektrykę doprowadźmy. O, a tutaj, o, patrzcie, o, już cała elektryka doprowadzona tutaj. No i kopię, widzicie? Tylko że tutaj węgla nie ma. Ale zaraz węgiel się załatwi, no. Dlatego ja chcę to uciszyć. Tak to je. Ja mogę i tak włączyć, czekajcie. A nie dosięga, już to. Plemię szatańskie. Dobra, wiertnicy potrzebujemy tylko płytek tych. Układów SI nie ma. Przepal mi to mieć, bo już nie chce mi się tam iść. Ile potrzebuję tej miedzi? To nie miedzi, to tych płytek. Bo ja chcę zrobić oddzielny dla pieców, a oddzielny dla tego, dla kotłów, no bo to na razie nie mam takiej opcji. No, później może połączymy. Myślę, że lepiej połączyć byłoby. No i teraz trzeba doprowadzić to. Tylko no płytek potrzebujemy, a płytek nie ma, no. Jakby były, byłbym zadowolony, jakby były płytki, no ale co ja na to poradzę, ludzie. Macie prąd i wszystko. I płytki proszę mi dawać. O. A ty mi kop w końcu. Gówno małe, spalinowe. Jest chyba taka technologia. Chciałbym rozdzielacz. Jeśli ktoś już gra więcej, no to wie, co to jest rozdzielacz. A jeśli ktoś nawet i trochę pograł, to wie, ale kto nie wie. Rozdzielacz to jest takie coś i on rozdziela równomiernie, o, jak piszę, wychodzący taśmociągu, pół na pół.
Czekajcie, ja tak zrobię. Dobra. Super. Chciałbym więcej taśmociągów. Ale chyba nie będzie mi dane więcej takich. Wiecie, trzeba trochę to minąć to żelazo, bo to szkoda tutaj surowca stawiać. Bo później tak to... I tak to będzie trzeba troszkę inaczej zrobić, bo to na razie taka prowizorka by było. Powiem wam. Rozkwitały się wierzby płaczące. Rozmachały się dziewczyna, bo jakoś tak dalej nie pamiętam. Ale to była coś. Ale coś to było. Tak. Nie szumcie wierzby nam. No, taka sobie piosenka. No i patrzcie teraz, o. No i teraz jeszcze tylko parę tych taśmociągów i już mamy automatycznych tych metalu. Chociaż jedną, no. Na razie jeden piecek, ale to trzeba będzie powiększyć, bo to nie widzę przyszłości z tym. A to możemy już zbierać i wyrzucimy to. Mamy o. Coś, mamy metal. Samo się dostarcza tutaj. A jeszcze co chciałbym? Chciałbym jeszcze wynaleźć ten rozdzielacz, bo nie widzę sensu doprowadzać aż tutaj tego jednej oddzielnego pasma, jak mogę tutaj o te pasmo rozdzielić. Jeśli ktoś wie, o te pasmo węglowe rozdzielić na pół i o, żeby dostarczało i pół węgla tutaj, i pół tego. Lepiej wyjdzie, mniej roboty, bo i tak gdzieś jakbym musiał rozwalać. Więc na razie co zrobimy, to myślę, że skupimy się na badaniach. A właśnie, badania, jeśli ktoś tam nie wie, jak to się robi. Trzeba wynaleźć taki lab. No takie coś, laboratorium. Jak ktoś nie wie, lab, laboratorium. A już całe też maciek prawie węgle zapełniło. Weźmy trochę. O, trochę, 50. No, masz połowę. Troszkę też masz. No, masz trochę. Masz trochę. I resztę. Dobra, płytek jest, tylko tych metalowych nie ma. Na tym ubolewam. Ale cóż. Zaraz się narobię. O, już patrzcie, ile tego jest. Czekajcie, ja może lepiej.
No, patrzcie, zaraz wam pokażę w ogóle nasze pasy. Mam tu taki sarmat normalnie, powiem wam. O, ta, o. Ja zawsze lubię tak robić, bo fajnie można brać z tych taśmociągów po prostu. No i dobra, ładuję się do skrzynki. Można sobie fajnie brać z taśmociągów, więc skrzynek ja nie widzę potrzeby, ale na razie niech będą skrzynki. A tych pieców to ja zrobię dwa, bo już zaraz coś mi weźmie. Tylko że o, laby. Zrób labę. Ja coś teraz pokombinuję. Czekaj, czekaj, czekaj. O, o. Zabierzmy ten. Będzie iść tak, tak. Tak. O, tak, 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 tak. O, o. No, tak. Raz, dwa, trzy. Teraz taki o. Jeden w tą stronę podający. Drugi. Drugi w to. Jeden i drugi będzie do tego skupiał. Tylko gorzej z węglem tutaj patrzę. <laughs> Nie ma tych długich? Nie ma. Znaczy nie, z węglem jak węglem, ale żelazem. No tak węgla nie dostarczymy. A zresztą zrobimy to inaczej. Ja potrzebuję podziemnego. Tyle tych technologii potrzebuję, że masakra. Powiem wam. Szczególnie, że taki teren się trafi byle jaki. Pod względem surowców. Ale cóż, ja tam za bardzo nie lubię tych utrudnień, ale czekaj, jest to jest. Trzeba mieć jakieś utrudnienie zawsze. Dobra, lub drugie takie, bo już mi coś. Dobra. Aha, aha. A właśnie moja postać, o. Jaka piękna, jaka pikseloza, ajajaj. Dobra, i tutaj będzie dostarczany tego. A tutaj po prostu wsadzę 50 węgla i niech się pali. <laughs> Nie, dobra, super. I teraz mamy dwa te. Dwa piece. No to już będzie dwa razy więcej płytek. Teoretycznie. Dobra, i tego lapa. To wam pokażę, o co chodzi z tym. Energia? Good, good. Tak, good, good. Potrzebujemy pierwsze oznaczyć, co chcemy w ogóle wynaleźć. Pierwsze oczywiście automatyzację, ale to już w następnym odcinku, bo już to koniec odcinka. Dobra, to ja dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Żegnam was wszystkich na razie i cześć.